Nie jestem dobry w marketingu. Nie znam się na marketingu. Nigdy nie miałem do czynienia z marketingiem. Czasem słyszę takie odpowiedzi na możliwość współpracy z naszą firmą. Powiem Tobie tak, nie wiem, na ile mi uwierzysz, ale mnie się wydawało, że ja coś wiem na temat marketingu, bo skończyłam Wyższą Szkołę Zarządzania i Marketingu. Jednak powiem Tobie, że to tylko teoria, teoria, która się nijak nie przydała tutaj w networkowym marketingu. Naprawdę. Nijak się nie przydała. Ja zobaczyłam, czym jest prawdziwy marketing dopiero w progach networku. A już w ogóle czym jest marketing online, dowiedziałam się kilka miesięcy temu, jak weszłam w progi online. Ale powiesz, dobra Justyna, ty tam nie ściemniaj. Ty tam nie ściemniaj, bo na pewno ty tam liznęłaś i ty tam coś tam. Dobra, okej. Pomyśl sobie teraz, co Agnieszka, nauczyciel religii, może wiedzieć o marketingu. Co pani z Żabki, też Agnieszka, może wiedzieć na temat marketingu? Nie no dobra, ona może coś tam kumać z marketingu, tam wiecie. Okej. Ale co Gosia, pracująca w urzędzie, może wiedzieć o marketingu? Co fryzjerka, dobra, fryzjerka może coś tam wiedzieć. Co policjant, Artur, może wiedzieć o marketingu? Co Marcin, piłkarz, może wiedzieć o marketingu? No właśnie. Weź pomyśl przez chwilę. Jeśli nic totalnie nie wiesz o marketingu, powiem tobie to nawet lepiej. Bo mnie, wchodząc w progi biznesu, mnie się wydawało, że ja coś wiem i mi się to przyda. Potem musiałam rozwiewać to wszystko w ogóle. <clears throat> Okazało się, że nic. A ty, jak nie wiesz, to nie musisz niczego rozwiewać, bo wszystkiego po prostu możesz się nauczyć. Mamy tu narzędzia, mamy tu pomoce, mamy Zoomy, szkolenia, po prostu mnóstwo wszystkiego dla każdego, kto tylko chce, kto chce wyciągnąć rękę po więcej, po więcej w życiu. Twoje życie, tak jak życie wielu osób, może się zmienić w najbliższym czasie, w przeciągu nawet kilku miesięcy, o 180 stopni. Ale to od ciebie zależy. To tylko od ciebie zależy, czy wyciągniesz rękę i sprawdzisz temat. Bo co? Bo zawsze warto rozmawiać i oczywiście do tej rozmowy serdecznie, serdecznie zapraszam. Dzięki za uwagę. Cudownego poniedziałku. Do zobaczenia.